Estradowy program animacyjny Duo Paulo, festiwal maskotek, recital uczestników The Voice Kids, koncert dziecięcego zespołu Małe T G D, konkursy z nagrodami, malowanie twarzy, kącik małego artysty, dmuchańce, zjeżdżalnie, popcorn i wata cukrowa. Tak właśnie wyglądał rodzinny piknik w Olsztynie.
To znakomite, najlepsze, jakie można sobie dla dzieciaków wyobrazić zakończenie wakacji, jeszcze z tak piękną pogodą. Ja się ogromnie cieszę, że udało się to zorganizować i że tak wielu mieszkańców Olsztyna, tak wiele rodzin, dzieci przybyło tutaj, żeby uczestniczyć w tych w zabawach, w koncertach.
Piknik odbył się w niedzielę trzeciego września w Parku Centralnym. Jego organizatorami był minister rodziny i polityki społecznej oraz wojewoda warmińsko-mazurski. Poza dobrą zabawą dla najmłodszych był to czas na promocję programu Rodzina osiemset plus i podsumowanie dotychczasowych efektów programu pięćset plus.
Od dwa tysiące szesnastego roku, odkąd program zafunkcjonował, do naszego regionu, do polskich dzieci, do, do rodzin trafiło już około dziesięć miliardów złotych. To w pierwszej kolejności likwidacja skrajnego ubóstwa wśród dzieci. Odkąd pojawił się program, rodziny mogły sobie pozwolić, te, których do tej pory często nie było na to stać. I na takie najpotrzebniejsze rzeczy, zakup ubrań, zakup tych, tych produktów, które są na co dzień każdemu potrzebne do życia, ale także na dodatkowe zajęcia edukacyjne, na wakacje, na, na to wszystko, co kiedyś było ogromnym bólem głowy polskich rodzin, dzisiaj stało się łatwiejsze. Ja nie mówię, że to wszystkie problemy rozwiązuje, ale życie stało się o wiele łatwiejsze polskich rodzin, więc to jest ten bezpośredni wpływ i znaczenie tego programu.
Na pikniku było mnóstwo osób, od tych najmłodszych poprzez młodzież, rodziców i oczywiście wspaniałych seniorów. Na temat wprowadzenia rządowego programu pięćset plus usłyszeliśmy sporo opinii potwierdzających słowa wojewody. Wszyscy nasi rozmówcy korzystają ze wsparcia. Niektórzy co prawda mają wątpliwości co do sposobu jego realizacji czy finansowej przyszłości, co nie zmienia jednak faktu, że w różny sposób przeznaczają pięćset plus na swoje pociechy.
Pozytywnie odbieram, zawsze to po prostu jakiś dodatek do, dla rodzin, tak?
A pani na co spożytkuje zawsze takie dodatkowe środki?
Yy, oszczędzam na przyszłość, dla dziecka.
Po prostu jest dodatkowa, że tak, suma w budżecie domowym.
Domowy budżet po prostu dla dziecka.
Na wszystko.
Na przykład?
Na bieżące, na to, co inflacja zjadła.
Zajęcia dodatkowe, córka ma odłożone też swoje konto, na które wpłacamy pieniążki, chodzi na balet, więc gdzieś tam te środki na pewno się przydają, tylko martwi mnie to, skąd one są pozyskiwane i co później my i nasze dzieci będą musiały z tym zrobić, żeby zwrócić te środki, bo one nie biorą się znikąd.
No, generalnie na dzieci.
Tak, tak jak widać.
Tak.
Jest
Czyli na codzienne wydatki, czy może odkładacie?
Nie, odkładane. Tak. Dla, dla młodego na koncie jest od, odkładane po prostu co miesiąc, mówię, na, na przyszłość.
No, szkoła, obiady, jakiś basen, jakieś różne zakupy, takie wszystkie różne rzeczy.
Myślę, że pomaga polskim rodzinom, zwłaszcza takim jak nasza, że mamy troje dzieci.
I na co pani pożytkuje te środki dodatkowe?
Głównie na dzieci, na jakieś wyjazdy, pikniki, atrakcje dla dzieci. I myślę, że wielu ludzi, ludzi też jest zadowolonych, tak jak i my.
Dodatkowe pieniądze na koncie rodzin to jedna sprawa, jednak wojewoda warmińsko-mazurski dodaje, że program pięćset plus ma także pośrednie znaczenie dla naszego regionu, bo te dziesięć miliardów złotych pracuje właśnie na naszym rynku.
W handlu, w usługach, w wielu obszarach, które dzięki temu lepiej prosperują, które dzięki temu się rozwijają i przyczyniają się do spadku bezrobocia w naszym regionie.
Od stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku świadczenie pięćset plus zostanie podniesione do wysokości ośmiuset złotych. Zmiana wysokości pobieranego świadczenia nastąpi z urzędu bez konieczności składania dodatkowego wniosku przez osobę pobierającą świadczenie wychowawcze i nie będzie wymagała żadnych dodatkowych działań czy aktywności.